Program przedstawia absurdalne aresztowania. Wszystkie strony są niewinne, dopóki nie udowodni się im winy. Zalecana jest kontrola rodzicielska.
This was the strangest arrest that I've encountered.
To było moje najdziwniejsze aresztowanie. Wybrałem się na spacer. Muszę zrobić kupę. Proszę mnie puścić. Zadzwońcie do mojej mamy. Jestem w areszcie.
Can I show you my rear end? I think you might believe me when you see it.
Pokazać wam tyłek? Absurdalne przestępstwa. Napady na bank to często trudne sprawy. Ale nie wtedy, gdy zaskakująca podejrzana próbuje okraść lokalny oddział w Ohio. Kwietniowy poranek w Hamilton w Ohio. Kasjerki i klientka ledwie zauważają wchodzącą emerytkę. Dopiero gdy kobieta wyciąga broń owiniętą w niebieską reklamówkę, pracownice banku uświadamiają sobie, że to napad. Złodziejka spokojnie przechodzi od jednego biurka do drugiego. Prosi o pieniądze, a potem wychodzi spacerowym krokiem frontowymi drzwiami z niespełna $600. Zewnętrzne kamery nagrywają pojazd podejrzanej zarejestrowany na jej nazwisko. To ten samochód?
Yes, sir, it is. It's parked up in the driveway.
Tak, zaparkowany na podjeździe.
I can find you.
Już po 2 godzinach funkcjonariusze namierzają 74-letnią Ann Meyer.
Oh my God. Somebody's here?
Ktoś tam jest?
Yes, ma'am, come with me.
Tak, proszę mnie wpuścić.
Hands, I'm sorry.
Przepraszam.
You said hands.
Ręce. Jednak policjantów wita jej siostra.
You got pat sweating.
Obmacacie mnie? Jestem spocona.
I tell you what, that's good enough.
Nie trzeba. Co zrobiłam?
What did I do?
Well, that's what we're trying to find out what's going on here because, ma'am, come here.
Tego próbujemy się dowiedzieć. Proszę tutaj.
And she was in the house and she just came out.
Ann właśnie wyszła z domu. Przerzucamy piasek.
We're shoveling sand.
Idę.
Oh my God.
Boże.
Can you go over there by those officers for me, please, ma'am?
Proszę przejść tam. Ja czy ona?
Me or her?
I want you, please, ma'am, if you could.
Pani.
She can't hear.
Ona nie słyszy.
I don't hear well. I can't hear over here.
Słabo słyszę.
Okay. Ma'am, do you have any weapons on you?
Ma pani broń?
Lord, no.
Nie.
What did we do?
Co zrobiłyśmy? Obie siostry są niewzruszone obecnością policji i wolą rozmawiać.
I got my strawberries I just have to fill in.
Muszę podsypać truskawki. O ogrodnictwie.
I'm doing
Przy ziemniakach jest za dużo piasku.
there's too much sand.
Oh, I get it.
Rozumiem.
All right. We want to talk to you about an issue that happened today.
Porozmawiajmy o tym, co się dzisiaj stało.
At this point in time, though, I'm going to go ahead and take you into custody.
Aresztuję panią.
If you could please turn around and put your hands behind your back for me, okay?
Ręce do tyłu. Ma pani w domu jakąś broń?
Are there any guns in the house, ma'am? I'll explain this here in 1 minute to you, okay? I promise. Just give me a minute, okay?
Nie.
Come here, sissy.
Chodź, siostro.
It'll be all right.
Będzie dobrze.
Don't know.
Nie wiem.
Where am I going?
Dokąd idę?
Into one of these cars I know you're not going to try running from me, but you know what?
Do radiowozu. Wiem, że pani nie ucieknie, ale jestem niezdarny i czasem nie wyrabiam.
I'm clumsy, and sometimes I have a hard time.
Do I look like I can run?
Wyglądam na biegaczkę?
No, I'm saying I know you're not, but I'm holding on to you because I don't want you to fall, ma'am.
Nie, ale nie chcę, żeby pani upadła. Jakby to aresztowanie nie było wystarczająco dziwne. Ann ma dla policjantów jeszcze jedną niespodziankę.
I did whatever you're here for.
Zrobiłam to.
I'm sorry?
Słucham?
I did whatever you're here for.
Zrobiłam to.
Co dokładnie? Napad. Moja siostra nic nie wie. Dlaczego ktoś pierwszy raz w życiu okrada bank w wieku 74 lat? Krewni Myers powiedzieli detektywom, że kobieta została oszukana na tysiące dolarów przez nieznajomego z internetu. Myers zostaje oskarżona o napad z bronią w ręku i manipulowanie dowodami. Sąd wysłał ją na badania psychiatryczne i sprawa wciąż jest w toku. Gdy ratownicy z pogotowia jadą do wezwania, nie spodziewają się, że zostaną zabrani na przejażdżkę. Na Florydzie jeden z balujących przyjaciół wzywa pogotowie do drugiego, który zachowuje się nieobliczalnie.
This is 911.
Co się tam dzieje?
What is going on there?
To mój sąsiad. Czekam na policję, żeby go zabrała, bo wariuje.
How much has he drank tonight?
Ile wypił? 2 tequile.
So does he need EMS or fire or law enforcement?
Przysłać pogotowie, straż czy policję? Pogotowie. Nie wiem, o co mu chodzi, ale proszę przysłać policję. Na miejscu funkcjonariusze zastali 35-letniego Stanleya Williamsa i jego kumpla Thomasa Cowana.
All right, man.
Co się stało?
What happened?
Jesteśmy napruci.
That's understandable if you had too much to drink.
To zrozumiałe, jeśli wypił pan za dużo, w porządku.
Everyone has. And that's fine. That's fine.
Myślałem, że zginę.
Okay, was anybody threatening you or any way, or did you feel that somebody was like following you, watching you?
Ktoś panu groził, śledził, obserwował? Tak.
Which one? Following you and watching you?
Śledził czy obserwował? I to, i to.
Do you do any illegal narcotics by chance?
Bierze pan narkotyki? Tak.
You want to get evaluated by EMS?
Chce pan zostać zbadany? Tak.
Okay.
Chcesz jechać do szpitala? Tak. To chodź. Daj sobie pomóc. Dobrze. Mimo wcześniejszej zgody Williams zmienia zdanie.
All right.
Wolę jechać z panią.
You want to go with me?
Ze mną?
All right.
Dobrze. Albo nie. Jeszcze raz zmienisz zdanie, to pojedziesz z nią.
Yeah, if you go with me, you're not going to the hospital.
Ja nie zawiozę pana do szpitala.
So this is your safest bet, okay?
Jadę z panią.
Is it wrong?
Naprawdę? Jadę z nią.
You're going with me?
Ze mną? On próbuje. Nagle funkcjonariuszka zauważa, że mężczyzna ucieka.
He can run.
Może zwiać. Idzie dookoła. Jest w pojeździe.
He's in the vehicle.
Odjeżdża karetką.
1316 Columbia.
1316 Columbia. Podejrzany odjechał karetką.
Subject took off in the EMS.
E1031.
Do pościgu włączają się kolejne radiowozy. Ręce do góry.
Is that who is this?
Kto to jest? Kto jest w karetce? Mój partner i pacjent. Pacjent? To nie ta karetka.
That's the wrong ambulance. I'm behind an ambulance right now.
Druga jedzie w waszą stronę.
Med car is coming up to you.
Gdy patrol zatrzymuje nie tę karetkę, funkcjonariuszka nadal ściga uciekającego Williamsa. Na szczęście Williams sam kończy pościg, rozbijając karetkę w bardzo wygodnym miejscu. Bezpośrednio przed biurem szeryfa. Nie ruszaj się. Słyszysz?
Give me your hand.
Dawaj rękę. Ręka.
We were trying to help you until you acted like an idiot.
Chcieliśmy ci pomóc, ale zachowałeś się jak idiota.
Stand up.
Williams zostaje oskarżony o kradzież sprzętu medycznego, ucieczkę, prowadzenie pojazdu bez ważnego prawa jazdy i posiadanie. Nie przyznaje się do winy i czeka na proces w areszcie śledczym hrabstwa Columbia. Kaucję wyznaczono na 88 tysięcy dolarów. Nieproszeni goście weselni zwykle zadowalają się kawałkiem tortu i darmowymi drinkami. Ale w Mississippi wielki dzień lekcji Brady Butlerów zostaje zakłócony, gdy nieproszona osoba kradnie o wiele więcej. We wrześniowe popołudnie 57-letnia Sandra Henson wprasza się na wesele i przywłaszcza sobie gotówkę nowożeńców. Przyłapują ją kamery i siostra panny młodej, która dzwoni pod numer alarmowy.
Ma'am, hey, my sister is having a wedding, and we have caught somebody in the bridal suite.
Trwa wesele mojej siostry i przyłapaliśmy kogoś w jej apartamencie.
She's stolen some money.
Ta kobieta ukradła pieniądze.
We want an officer to come out here and talk to her.
Niech przyjedzie ktoś z policji i z nią pogada.
She's acting very strange. She told me she was a guest of the bride.
Zachowuje się bardzo dziwnie.
I said I'm the bride.
Powiedziała mi, że jest gościem panny młodej. Przyjąłem zgłoszenie kradzieży. Funkcjonariusze z hrabstwa Pontotoc przesłuchują Henson.
She went in there and said that she had a cake with them and something to drink, and began to not feel too well.
Powiedziała, że weszła, zjadła trochę tortu i coś wypiła. Potem źle się poczuła i zaczęła szukać łazienki.
So she was going to look for the restroom, and she went through the wrong door and ended up in the bride's changing room and seen some money and said she couldn't help herself.
Otworzyła nie te drzwi, weszła do apartamentu panny młodej. Zobaczyła pieniądze i nie mogła się powstrzymać. Co ciekawe, Henson była karana za kradzieże na weselach w Alabamie i Tennessee.
W Mississippi zostaje oskarżona o drobną kradzież, zakłócanie spokoju i wtargnięcie. Przyznaje się do winy i musi zapłacić $650 grzywny.
Kennesaw.
Numer alarmowy.
We placed the order.
Złożyliśmy zamówienie.
The manager here let the food get cold.
Jedzenie ostygło.
I asked for a new set of food, and he said, you need to leave or I'm going to call the cops.
Poprosiłem o nowy zestaw, ale kierownik powiedział: wyjdźcie albo wezwę policję.
I said, I will call the cops myself.
Sam zadzwoniłem, bo nie zrobiłem nic złego.
I haven't done anything wrong.
The police are on their way.
Policja już jedzie. Gorące sierpniowe popołudnie w Kennesaw w Georgii. Do restauracji fast food policja wzywa niezadowolony klient. Antoine Sims.
Basically, we went in there, purchased some food.
Weszliśmy po jedzenie.
I tried the fries.
Skosztowałem frytek.
The fries are, they're lukewarm, but they're not hot.
Były letnie, ale nie gorące.
You know what I'm saying? So I just asked them, can we get some fresh fries?
Spytałem go, czy możemy dostać świeże.
I'm gonna go in and talk to him.
Wejdę i zapytam. Funkcjonariusz Arnold rozmawia z kierownikiem, by mieć pełny obraz.
Break it down for him.
Po kolei. Twierdzi, że jego jedzenie jest zimne. Po chwili rzuca nim we mnie. Kierownik chce ukarania Simsa za wtargnięcie. Funkcjonariusz Arnold przekazuje wiadomość niezadowolonemu klientowi.
All right, so here's the deal. He does not want you coming back in the store.
On nie chce pana więcej widzieć w tej restauracji.
He actually wants to criminally trespass you.
Oskarża pana o wtargnięcie.
They have to charge me?
It's a piece of... No, we're not charging you.
Oskarżycie mnie?
It's a piece of paper we're going to give you that's going to say, hey, you can't come back.
Nie. Damy tylko kartkę z informacją, że nie może pan tu wrócić.
That's all it is.
Wow. Like,
Yeah.
Czy ja coś zrobiłem?
just realistically, did I do anything wrong?
Nie wiem, nie mnie to osądzać.
I don't know. I'm not here to even figure that out. I'm here to keep the peace.
Mam tylko zaprowadzić porządek. Po załatwieniu sprawy funkcjonariusz Arnold sprawdza dane Simsa. Prawo jazdy zawieszone. 24-letni mężczyzna poszukiwany. Uwaga! Gwałtowny, uzbrojony i niebezpieczny.
11:16, 11:16.
11:16. Kiedy będziecie?
What's your ETA?
Okazuje się, że Antoine Sims jest poszukiwany za niestawienie się w sądzie w związku z oskarżeniem o morderstwo. Z powodu zimnych frytek zdradził policji swoją lokalizację. Funkcjonariusz Arnold zatrzymuje go do przybycia wsparcia, każąc mu podpisać umowę o zakazie wstępu.
All right, Mr. Sims, come over here. I'm going to have you sign this.
Panie Sims, proszę to podpisać. Gdy przyjeżdża wsparcie, Sims wie, że coś jest nie tak.
I'm not under arrest or anything.
Chyba nie jestem aresztowany.
Just come over here. I'm going to have you sign this real quick.
Proszę to podpisać. To zobowiązanie, że już pan tu nie wróci.
So you'll fill this part out.
W tym miejscu.
Can I see it, sir?
Mogę zobaczyć?
Can you come over here, man?
No, I'm afraid of y'all, sir.
Proszę podejść.
Why are you
I
Boję się was.
afraid?
just did 3 years, sir.
Dlaczego? Odsiedziałem 3 lata.
All right, I'm going to walk you through it.
Dlaczego pan odchodzi?
Why are you doing that?
I know how to fill it out.
Wiem, jak to wypełnić.
I know how to fill it. Am I arrested?
Jestem aresztowany?
Yeah. Don't push me.
Czarny mężczyzna, biała koszulka, czarne spodnie, dredy, tatuaże na szyi. Mam go. Kontakt. Pośladek. Użyłem paralizatora. Sims zostaje złapany i aresztowany. Ręce na boki. Nie ruszaj się. Zostaje oskarżony o utrudnianie działań policji, wtargnięcie i zamiar rozprowadzania. Jednak prokuratura nie wnosi tych zarzutów, ponieważ Sims jest sądzony za morderstwo. Zostaje skazany na dożywocie z możliwością wcześniejszego zwolnienia. Absurdalne przestępstwa. Dzień Niepodległości w miasteczku w Teksasie. Mieszkańcy zbierają się na doroczne obchody. Jednak jedna kobieta uważa, że ona i jej traktor zasługują na bycie gwiazdami parady. To żart? Przed paradą z okazji 4 lipca 61-letnia Lori Bostic na traktorze udekorowanym amerykańskimi flagami staje w kolejce pojazdów. Rzecz w tym, że nikt jej nie zapraszał. Gdy parada przetacza się przez miasto, policjanci próbują zatrzymać Bostic. Nie łamie przepisów. To nieposłuszeństwo. Co jest grane? Bostic uwalnia się od policyjnej eskorty i rusza pełną parą. Ucieka przed policją.
What the hell is going on, man?
Co się dzieje?
What the
Dziwna przejażdżka kończy się dramatycznie, gdy traktor wjeżdża w ogrodzenie z siatki. Na zakończenie paradnego pościgu policjanci aresztują Bostic.
What happened?
Co się stało?
I got it all on.
Nagrałem to wszystko. Naprawdę? Świetnie.
Yeah. What you do?
Co zrobiła?
Steal a tractor?
Ukradła traktor? To jej traktor. Bostic zostaje oskarżona o celowe wyrządzenie szkód, unikanie aresztowania, zaburzenie parady i zakłócenie porządku. Idzie na ugodę i zostaje skazana na 200 godzin prac społecznych. Gdy funkcjonariusze z hrabstwa Coweta ścigają poszukiwanego podejrzanego, ma zawieszone prawo jazdy, kończą w śmierdzącym i niespodziewanym miejscu. Podciągnij spodnie.
Kim jest podejrzany? Funkcjonariusz szuka pojazdu Thomastona Battle, który ma zawieszone prawo jazdy i dwa nakazy aresztowania za niestawienie się w sądzie. Przestępstwa? Wykroczenia. Battle zostaje zauważony na Macedonia Road, ale przyspiesza, gdy policjanci próbują go zatrzymać.
I'm trying to stop
Próbuje go zatrzymać. Gdy trafia w ślepy zaułek, dalej ucieka pieszo. Czarny mężczyzna, czarna koszula, brązowe spodnie i wbiega do supermarketu. Będziemy na parkingu Dollar General, gdzie na chwilę gubi policjantów. Kierowniczka widziała, jak wchodził do sklepu. Okazuje się, że Battle ma coś do załatwienia. Battle, jeśli nie wyjdziesz, będę musiał użyć paralizatora. Wyjdź. Widzę twoje buty. Chodźcie tu. Mamy kontakt w toalecie. Załatwiam się. Battle, wyjdź. Siedzę na sedesie. Wychodź. Wyłaź. Robię kupę. Ręce do góry. Podciągnij spodnie. Odwróć się. Ręce na głowę. To było głupie. Thomaston Battle zostaje oskarżony o ucieczkę przed policją, stawianie oporu, jazdę z zawieszonym prawem jazdy i wiele innych przestępstw. Za wszystko łącznie zostaje skazany na 60 dni więzienia i 36 miesięcy nadzoru kuratorskiego. Musi zapłacić 7530 dolarów grzywny. W hrabstwie Suffolk w stanie Nowy Jork pewien mężczyzna postanowił się rozprawić z czerwonymi światłami. 42-letni Steven Ruth ma na pieńku z kamerami drogowymi. Odkryłem, że jest problem, gdy dostałem mandat. W tym miejscu żółte światło świeci przez 2-3 sekundy, a w innych miejscach z takim samym ograniczeniem prędkości, gdzie nie ma kamer, świecą przez 5 do 6 sekund. Było dla mnie oczywiste, że hrabstwo chce wyciągnąć od nas pieniądze przez te krótko świecące żółte światła.
Pod osłoną nocy Ruth bierze sprawy we własne ręce. Przecina przewody i odwraca kamery, uszkadzając cenny sprzęt stróżów prawa.
I did it at nighttime because I wanted to get as many cameras as possible without being impeded by police or anybody else.
Zrobiłem to nocą, żeby odciąć jak najwięcej kamer. Niepowstrzymywany przez policję czy kogoś innego. Publikuję nawet nagrania z akcji w internecie, żeby przyciągnąć uwagę do problemu.
I'm going to show you how easy it is to take the power back.
Pokażę wam, jak łatwo odzyskać władzę.
All it took was a pair of balls and a painter's extension rod.
Wystarczy mieć jaja i kij do malowania.
I just saved people about $10,000 today with this camera.
Dzięki mnie dziś ludzie zaoszczędzili 10 tysięcy dolarów. Jego krucjata przeciwko biurokracji zostaje zbadana przez policję, która odkrywa filmy w internecie.
In Suffolk County, you have the right to express yourself, and the Suffolk County Police Department will respect that.
W hrabstwie Suffolk mamy prawo do wyrażania siebie i policja to szanuje.
But we will not tolerate the violation of law, and we will not tolerate the destruction of property.
Ale nie będziemy tolerować łamania prawa i niszczenia mienia.
The only reason the government's concerned about me is because I proved that they shortened the yellow lights for revenue.
Władze przejmują się mną, bo udowodniłem, że skrócili żółte światła dla zysku. Ostatecznie Ruth sam zgłasza się na policję. Zostaje oskarżony o celowe uszkodzenie mienia i idzie na ugodę. Zamiast do więzienia trafia pod nadzór kuratora. Musi zapłacić 85 tysięcy za uszkodzenie kamer i innego państwowego sprzętu. Po zakończeniu okresu próbnego zarzut zostaje zmieniony z przestępstwa na wykroczenie. Wersja polska, Ajuno Polska. Tekst Wioletta Waglowska. Czytał Piotr Balasz.